No proszę, daj mi jeszcze pospać. Czy nadszedł czas na szkołę? Nie, dzisiaj nie idę. Wiesz co, nie będziesz już ze mną spać w łóżku. Budzisz mnie przez cały czas, każdego dnia i gryziesz mnie. Nie zabiorę cię dzisiaj na spacer i nie pójdę do szkoły. Możesz zrobić siku w toalecie. Co to ma być? Diana, idę na mani-pedi, wrócę wieczorem, zabierz dane do szkoły i kup jedzenie. Zdrową żywność. A niech to czemu ja? Nie chciałam dzisiaj iść do szkoły. Dana, obudź się! Mama kazała mi cię dzisiaj zabrać do szkoły. Dana, obudź się! Diana, wczoraj powiedziałaś, że nie idziesz do szkoły, więc ja też nie idę do szkoły. Nie, Dana, tak naprawdę mam problemy w szkole. I Smajlik mnie zdradził, dlatego nie chcę tam iść. Co ja tam będę robić? A ciebie nikt nie zdradził, nie masz takich problemów. Dlatego podnieś tyłek z łóżka i idziemy do szkoły. A jak nie pójdę do szkoły, to co zrobisz? Zadzwonię do mamy i powiem jej, że chcesz opuścić szkołę. Dobra, Diana, pójdę, ale ty też pójdziesz do szkoły. Nawet nie mogę opuścić szkoły. Dobra, chodź, przyszykuj się. Problemy, chłopak z nią zerwał. Mój też ze mną zerwał. Jest w trzeciej klasie.
Ice, przynieś nam coś wyjątkowego.
Ja bym zjadł torcik.
Jaki torcik, koktajl? Jasne, zaraz zrobię.
Zielona, moja przyjaciółko. Karina, kontroluj się, proszę. Stop, a czemu Browasty siedzi z nami przy stole?
Ej, no bo my jesteśmy...
My się spotykamy, ja i Browasty jesteśmy najfajniejszą parą w szkole. Zielona, czemu mi nie powiedziałaś? E, Karina, czemu nie usiądziesz gdzieś indziej? Nie pasujesz tutaj. Co? To jak masz już chłopaka, to mnie już nie potrzebujesz? Karina, zrozum, to związek. Miejsce jest tylko dla dwojga.
Idź se.
No, Zielona, nie spodziewałam się tego po tobie. Kiedy cię zostawi, przyjdziesz do mnie. Max, mogę usiąść koło ciebie?
Nie mam nic przeciwko, niewiele nas zostało, musimy się trzymać razem.
I co, uczniowie, czujecie się wyjątkowo? Nie bądźcie zbyt pewni siebie, bo zostaniecie wyrzuceni tak jak reszta.
Przez ten pogrom nie mam w ogóle zamówień. Co gorsza, zostali sami skąpi.
Ice, jak ci się tutaj nie podoba, to wiesz, gdzie są drzwi. Nie trzymamy was na siłę. Jana, dlaczego Diany ciągle tutaj nie ma? Zadzwonię do niej. Ice, dwie late!
Ale najpierw przynieś nasze zamówienie, jesteśmy głodni.
Kev, chyba wiem, dlaczego Diana nas nie wyrzuciła.
Czemu, bo cię kocha?
Tak, ale jest zbyt nieśmiała, żeby mi to powiedzieć.
Tak, Dima, Diana nieśmiała.
Tylko zostawcie mi dobre opinie, bo jest was bardzo mało.
Diana nie odbiera.
Ice, a ty co? My pierwsi złożyliśmy zamówienia.
Kev, on się po prostu do nich przymila, bo są tu teraz ważne. Chłopaki, bądźcie dżentelmenami. Zaraz wam przyniosę zamówienia. No, cii. Nauczyliście się przemowy na pamięć?
Tak, nauczycielu Mike. Tak. Nie rozumiem, jaka przemowa. Nikt nam o niczym nie powiedział, nauczycielu Mike.
Kitty, ciszej. Diana powiedziała, że żaby muszą odejść. A ty na pewno musisz odejść, bo jesteś kapitanem żab.
Co?
Kitty, tak.
Tak, tak powiedziała, żaby wynocha.
Jana tak powiedziała.
Patryk, a gdzie jest Gigi? Nie wróci do szkoły już? Nie, dostała karę od mamy za to, że ją wyrzucili ze szkoły.
Bądźcie cicho, staram się zapamiętać swój tekst. Dobra, Diano, wybacz mi proszę, nie powiem o tobie nic złego. I przypomnę Kokoszonkowi, żeby dobrze się zachowywał.
Ja nic złego już nie powiem.
Pamiętasz nasz tekst?
Tak, Żenia. Diano, wybacz nam proszę. Diana, jest naszym kapitanem, tak.
Diana jest, naszym kapitanem, tak.
Diana, Diana jest najlepsza, tak.
Dobra, cisza, pozwólcie mi przypomnieć swoje przemówienie, bo zostanę bez iPhone'a.
Nie podoba mi się ten pomysł. Jestem kapitanem drużyny żab i nie będę przepraszać Diany. Nie było mnie jeden dzień, co tu się dzieje?
Diana, przepraszam, pomyliłem się, poukładałem sobie sprawy i...
Co, co tu się dzieje?
A co wy tutaj robicie?
Zostaliście wyrzuceni, nie rozumiecie?
Nie przyszliśmy do was, tylko do...
Diany!
I porozmawiamy tylko z Dianą.
A Diany dzisiaj nie ma w szkole, dlatego musicie porozmawiać z nami. A my z wami nie chcemy rozmawiać, dlatego się stąd wynoście.
Laila i Jana, nie zapominajcie, że jestem nauczycielem, nie wolno wam tak do mnie mówić.
Diana, Diana, Diana!
Nie rozumiem, co tutaj się dzieje.
Co, co tu się wyprawia? Browiaste, chcemy przeprosić razem Dianę i wrócić do szkoły.
Chłopaki, chciałybyśmy, żeby oni w minutę stąd wszyscy zniknęli.
Słyszeliście, chłopaki, chcą, żebyście odeszły ze szkoły.
Tak, proszę bardzo, już wszyscy wychodzić po kolei, sio.
Posłuchajcie, gangu, ja nie zostałam wyrzucona, więc idę do kawiarni. Aj, latte!
Żaby już się nie uczą w tej szkole.
Dobra, pozwólcie nam porozmawiać z Dianą. Z tą dwójką nie ma sensu rozmawiać. Zaraz do niej zadzwonię.
Dzwoń, dzwoń, i tak nie odbierze. Jesteś taki naiwny, nauczycielu Mike.
Czy to naprawdę nie zadziała? Czy nie pozwolą nam przyjść do szkoły?
Chyba nie wrócimy do tej szkoły.
Gigi, dobrze, że nie przyszłaś do szkoły. Nie wpuszczają nas. Tak, będę mówił w twoim imieniu.
Mama mi powiedziała, że jak nie wrócę do tej szkoły, to nie będę mogła wrócić do domu.
Mary, u mnie to samo. Eee, nie rozumiem. A co wy tutaj robicie? Oto Diana. Zaraz stąd wylecicie!
Diana, musimy porozmawiać.
Powiedziałam wam wszystko wczoraj. Nie będziemy już rozmawiać. Proszę, nie odciągajcie nas od nauki. A z nauczycielem Majkiem mogę porozmawiać.
Uff, dobra, możecie iść, ja porozmawiam z Dianą. Oho, oho, widziałeś, Art, co robi z tobą pożyczka?
Mówiłam ci, że telefon na kredyt to zły pomysł.
Dobra, dobra, nie wezmę pożyczki. Dobra, wyjdźcie, muszę porozmawiać z Dianą sam.
Nauczycielu Mike, proszę, mów. To zły pomysł, Diano.
To zły pomysł, Diano. Czy wszystko zrozumieliście?
Wysłuchamy tylko nauczyciela Majka.
Co?
Co? Stop, wrócimy do tej szkoły. Ja nie zostałam wyrzucona i czemu rozmawia z nauczycielem Majkiem, a nie z nami?
Może dlatego, że jest nauczycielem, nazwał ją zdrajczynią, ale nie plotkował o niej.
A niech to, Żenia, nie chcę opuszczać tej szkoły, tak bardzo tęsknię za Dianą, tak bardzo ją kochałam. Dziewczyny, bądźcie ciszej.
Tak, bądźmy szczerzy, wszyscy tutaj nienawidzimy Diany.
Może ty ją nienawidzisz, ale ja ją kocham. Kiedyś to była moja najlepsza przyjaciółka. O jakiej szczerości wy tu mówicie? Nikt tutaj nie jest szczery. Słuchamy cię, nauczycielu Mike.
Słuchamy cię, nauczycielu Mike.
Dziewczyny! Diana!
Diana!
Dajcie mi porozmawiać z nauczycielem Mike'iem. Dobra.
Dobra.
Jak się tutaj dostał? Czemu przyszedł?
Wszyscy, których wyrzucili, przyszli, wszyscy.
Nie podoba mi się to.
Nie rozumiem, co tu robi nauczyciel Mike?
Nie wiem.
Nauczycielu Mike, słucham cię. Co chciałeś mi powiedzieć?
Diana, chcę cię prosić o przebaczenie.
Nauczycielu Mike, przebaczenie, wszystko jest ustalone. Nie ma odwrotu. Jana, słyszałaś to? Nauczyciel Mike próbuje przeprosić. Laila, mogłyśmy nie zostawiać Diany samej. Reszta też zacznie przepraszać, a ona im wybaczy i wszystko będzie jak wcześniej. Nie chcę, żeby tak się stało. Musimy się przenieść do domu Diany, żeby kontrolować każdy jej ruch. Tak, próbuję zachowywać się jak dobra dziewczyna.
Nie rozumiem, nauczyciel Mike znowu tutaj pracuje? On chyba próbuje odzyskać swoją pracę. W sumie to dobry facet, zostawiał napiwki i nie zadawał dużo zadań domowych. Taka jest moja historia. Przepraszam cię, że nazwałem cię zdrajcą. Jestem taki głupi.
Nauczycielu Mike, czy twój kredyt jest jedynym powodem, dla którego zdecydowałeś się przeprosić? Czy gdybyś go nie miał, to nadal byś mnie prosił?
Tak.
Zobacz, jak on próbuje ją przekonać. Bardzo chce tutaj wrócić. Mam nadzieję, że Diana mu nie wybaczy.
Czy mogę odzyskać swoją pracę?
Nauczycielu Mike, nie mogę ci teraz dać odpowiedzi. Muszę to przemyśleć. Do widzenia.
Diana, jeśli ją odzyskam, to cię nie zawiodę.
Do widzenia, nauczycielu Mike.
Będę najlepszym nauczycielem.
Diana, musimy porozmawiać.
Diana, musimy porozmawiać.
Chciałem porozmawiać z Dianą, a ona zabrała ją do toalety.
Dima, lepiej siedź cicho, widzisz, jaka jest napięta atmosfera.
Diana, co ty robisz? Diana, wybaczysz mu? A potem reszcie? Nie rozumiesz, że nie potrzebujemy ich w tej szkole? I tak, Diana, podjęłyśmy decyzję. Dobrą decyzję. Dziewczyny, jaka dobra decyzja. Nie rozumiecie, że nauczyciel Mike nie jest taki zły? Stop, Diano, daj nam skończyć.
Postanowiłyśmy z Janą, że zamieszkamy u ciebie w domu.
Żebyś przypadkiem nie popełniła jakiegoś błędu. Nie, dziewczyny, dziękuję, ale nie zamieszkacie ze mną. Tego już za wiele. I nadszedł czas, żebym odebrała moją siostrę ze szkoły. Diana, jak wybaczysz im jeszcze raz,
to całkowicie się do tego przyzwyczają.
Dziewczyny, jeszcze im nie wybaczyłam. A tak w ogóle, czy Smajlik przyszedł przeprosić?
Mm-mm.
Nie, były tylko króliczki i żaby i przegrywy. Więc nie obchodzi go to, że go wyrzuciłam. Nawet nie próbuję wrócić do szkoły. To znaczy, że podjęłam dobrą decyzję.
Alleluja!
Nareszcie to do ciebie doszło.
Diana, nie pozwól nikomu wrócić. A my będziemy znowu razem, przyjaciółkami. Tak, jak kiedyś, Pamiętasz?
tak kiedyś. Dobra dziewczyny, to wszystko. Idę do domu. Muszę odebrać siostrę ze szkoły. Wiedziałam, że dzisiaj nie powinnam iść do szkoły. I co, nauczycielu Mike, rozmawiałeś z Dianą? Powiedziałeś jej o nas okropne rzeczy, żeby nie pozwoliła nam wrócić?
Widzę to po twoich oczach. Wszystko widzę.
Myślę, że nie ma szans. Co z was za uczniowie?
Nauczycielu Mike,
rozmawiałeś z nią o nas? My też chcemy przeprosić.
Dziewczyny, uspokójcie się, nie pozwoliła mi wrócić.
Nie pozwoliła?
Jak nie pozwoliła wrócić nauczycielowi Mike'owi, nam też nie pozwoli.
Chyba czas odejść.
Wy odejdźcie, ale ja postaram się wrócić do tej szkoły.
Ona potrzebuje czasu, żeby to przemyśleć, a wy?
A co z nami?
Musimy razem przeprosić.
Uczyłyśmy się słów, mieliśmy umowę.
Dobra, zadzwońcie do niej, napiszcie, przeproście. To nie moja decyzja.
A ja zamierzam wrócić do tej szkoły. Mam już pewien pomysł. Kto jest ze mną?
Ja!
Ja też.
Pieseczku, nalałam ci wody.
Diana, przebrałam się tak, jak mi kazałaś.
Dobrze, nie powinnaś nosić szkolnych ubrań w domu. Dana, czego się napijesz? Jak ci minął dzień w szkole?
Diana, ten dzień upłynął mi zupełnie normalnie. Chcę herbatę i ciasteczka.
Fajnie.
Diana, a tobie jak minął dzień w szkole?
Ja miałam okropny dzień w szkole. Żałuję, że tam w ogóle poszłam. I wiesz co, Dana? Chyba naprawdę zerwaliśmy ze Smilem.
Wiesz, Diana, to naprawdę smutne. Dolej mi trochę mleka do herbaty.
Wiesz, Dana, wszyscy, którzy zostali wyrzuceni ze szkoły, przyszli tam dzisiaj. Chcieli przeprosić, chcieli wrócić do szkoły. Ale wiesz, kto nie przyszedł? Smile. Wiesz czemu? Bo mu na mnie nie zależy.
Diana, w czym problem? Przecież jest Dima, możesz się z nim umówić.
Nie, Dana, dziękuję. Z Dimą już wszystko skończone. Ale Smile... Naprawdę mu na mnie nie zależy? A kto to?
Może mama wróciła z paznokci?
Nie mów mamie o moich problemach w szkole.
Jasne.
Smile? Co ty tu robisz? Cześć.
Hej, przyszedłem przeprosić. Chciałbym wrócić do szkoły.
Możesz wejść.
Słuchaj, Smile, przyszedłeś przeprosić, bo chcesz wrócić do szkoły, czy z jakiegoś innego powodu?
Tak, Diana, wiesz, rodzice na mnie krzyczeli i kazali mi wrócić do szkoły.
A, rodzice na ciebie nakrzyczeli, bo zostałeś wyrzucony ze szkoły. Och, Smile, przykro mi.
Diana, ja i moi rodzice razem wybieraliśmy te kwiaty i tego misia. Czy mogę wrócić do szkoły?
O, wybrałeś go razem z rodzicami. No nieźle. Myślałam, że przeprosisz mnie za spotykanie się z Nat i za swoje popisywanie się w szkole.
Diana, za to też. Po prostu chcę wrócić do szkoły. Zerwę z nią, jeśli chcesz.
Smile, a ty chcesz z nią zerwać? O, cześć, Smile, ale ładne kwiaty. A ten misiu dla mnie?
Hej, Dana.
Dana, wróć do kuchni, pij herbatę. Rozmawiamy tutaj. Smajlik, trzymam za ciebie kciuki. Ach, widzisz, moja młodsza siostra jest taka ciekawska.
Diana, wybaczysz mi? Czuję się trochę nieswojo z tym bukietem.
Smile, moja odpowiedź...
Tak?
Smile, ja... nie wiem. Kochani, co o tym sądzicie? Powinnam wybaczyć Smile'owi? On jest taki zmartwiony. Zaczął spotykać się z moją przyjaciółką Nat. Smajlik, nie mogę teraz ci odpowiedzieć. Muszę to przemyśleć.
Przemyśleć? Przemyśleć? Przyniosłem ci taki ogromny bukiet. Każda dziewczyna by mi wybaczyła.
Smajlik, nie jestem jak każda. Jestem Diana i naprawdę mnie zraniłeś. Diana, obudź się!
Diana, obudź się!
Dość spania, czas już wstawać!
Musimy iść do szkoły!
No dalej, Diana! Dziewczyny, przestańcie, mam ładny sen. Diana, to nie żaden sen, to rzeczywistość. Musisz wstać.
No dalej, Diana, minęło pół godziny, odkąd zaczęłyśmy cię budzić.
Stop, dziewczyny. A jak dostałyście się do mojego domu?
Czy to jest takie ważne?
Diana, nie pamiętasz? Mieszkałyśmy tutaj, a ty dałaś mi klucz. No to jesteśmy. Dziewczyny, wiecie co? Naprawdę nie lubię, gdy chodzicie za mną wszędzie, w szkole i w domu. Diana, ale my ci naprawdę dobrze życzymy.
Życzymy ci wszystkiego dobrego.
Widzę, jakie jesteście dobre. Czekajcie, a co to jest? Co wy macie na sobie? Diana, nie pamiętasz? To są nasze stare stroje cheerleaderek.
Przyniosłyśmy też twój i wyprasowałyśmy. Załóż go.
Dziewczyny, czekajcie. Cheerleaderki mają już nowe kostiumy.
Diana, załóż ten kostium i chodźmy do szkoły.
No weź.
Będzie się działo.
Diana, nie mamy już czasu.
Diana, no dalej, chodź się przebrać.
Diana, w szkole tyle się dzieje.
Diana, szkoła sobie bez ciebie nie poradzi, dlatego tu przyjechałyśmy.
Tam jest taki bałagan, Diano. Dziewczyny, możecie mi wyjaśnić, co dokładnie się dzieje? Nie rozumiem z tego nic. Diana, najpierw zjedz, a potem pójdziemy do szkoły i wszystko załatwimy.
Jedz, jedz.
Praca dla nauczyciela.
Chcę wrócić do szkoły.
Diana, przepraszam.
Smajlik, to przez ciebie. To wszystko przez ciebie.
Chcemy wrócić.
Chcemy wrócić.
Kochamy Dianę.
Wróćmy. Dobra, musimy porozmawiać z Dianą.
Diana, uwierz nam, proszę.
Jesteście ślepi, Diany tu nie ma. Ma dużo stresu i nie chodzi do szkoły.
Macie złe pomysły.
Nie rozumiecie, że nie pozwoli wam wrócić? Nie jesteście wybrańcami.
Smajlik, już jest za późno. Czy wy nie to samo zrobiliście wczoraj?
Tak, to już drugi dzień.
To już i tak za długo.
Posłuchajcie, wybrańcy, potrzebujemy Diany, a jak Diany tu nie ma, to możemy się tutaj uczyć.
To możemy się tutaj uczyć.
Chyba musimy zadzwonić do Diany, bo nam nie dadzą spokoju. Nie możemy tu tak stać.
Dobra, już dzwonię. I co zrobimy? Zielona zadzwoni do Diany, a Diana każe nas wyrzucić.
Timur, Timur, mały, jestem tutaj.
Timur?
Timur? Jaki Timur? Ja go nie znam. Co, mały, my się nie znamy? Dobra, porozmawiamy w domu. O co? Diana!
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 Diana! To jest straszny bałagan. Przyjdź i zajmij się tym. Nie słyszę cię, pospiesz się.
Głowa mnie boli, idę po kakao. Co wy tak krzyczycie?
Diana!
To nie my decydujemy. A na pana miejscu zacząłbym szukać nowej pracy, bo nowy nauczyciel jest na rozmowie kwalifikacyjnej.
Na!
Smajlik, nie rób sobie wstydu, lepiej zostaw Dianę w spokoju i o niej zapomnij. A ty co mówiłeś?
Smile, stop, nie teraz!
Kupowałem Dianie najdroższe prezenty, a ty co robiłeś? Pisałeś wiersze? Kto potrzebuje twoich wierszy?
Wiecie co, jeżeli nie pozwoli mi wrócić do szkoły, to będę tutaj spała. Rozbiję tu namiot i zostanę na noc. Patryk, czy twoja mama przyśle nam jedzenie?
Pozwoli.
My chcemy wrócić!
Wracamy, wracamy, wracamy.
Wracamy! Wracamy! Wracamy!
Nie rozumiem, czemu znosimy ten bałagan. Maskotka też nie została wyrzucona, czemu go tu nie ma? Chowa się w szatni?
Bo jest najlepszym przyjacielem Diany.
Wracamy!
Maskotka.
Maskotka!
Oh my god, maskotka ma kłopoty!
Potrzebujemy odkurzacza, będzie dużo futra.
Słuchajcie, poradzimy sobie z tym.
Tak!
Tak!
Dobra, stop. Nauczycielu Mike, my wszyscy chcemy porozmawiać z maskotką. Najpierw ja pogadam z maskotką. Opowiem też o was.
Nie!
Nie!
Nie, nauczycielu Mike, ja pójdę. Ja z nim gadałem wcześniej. Jeszcze o nas nagadasz. Smajlik, to ja, musisz szanować nauczyciela. Szanuję pana, ale na razie nie jest pan nauczycielem.
I zapytaj o mnie, Gigi, Smajlik!
Teraz tylko maskotka może przekonać Dianę. Po Smajliku wchodzę ja. Hej, zającu, wiem, że trochę namieszałem z Dianą, ale wiesz, mógłbyś z nią porozmawiać. Przynajmniej o mnie, reszta mnie nie obchodzi. Jesteś jedynym, który może ją przekonać. Smajlik, tak naprawdę nie jestem króliczkiem, jestem maskotką. Ściągnąłeś głowę, maskotko? Ale super! Słuchaj, pogadaj z Dianą. Wiesz, że byliśmy parą, nie? Było między nami trochę burzliwie, ale muszę zostać w szkole.
Nie obchodzi mnie to.
Nie obchodzi mnie to. Nie będę o tobie gadał. Dobra, ale jeszcze zobaczysz, że się pogodzę z Dianą. A ty nie będziesz maskotką w tej szkole. Odejdź, nie będziesz chłopakiem Diany.
Smile i co?
Nic dobrego.
Nauczycielu Mike!
Spróbuję.
Posłuchajcie, chłopaki, musimy coś zrobić, żeby oni nie wrócili. Zwłaszcza, że jestem jedyną dziewczyną w tej szkole.
Co?
No żartuję.
Nie obchodzą mnie oni, po prostu nie chcę, żeby Smajlik wrócił. Mam dość jego pryszczy.
Dima, nie martw się, Diana się ze Smilem nie będzie spotykać.
A ja bym chciał, żeby wrócili, bo nie mam zamówień. Mam dość ciebie i twoich zamówień. Ciągle chcesz zamówienia, a potem kupujesz sobie nowego iPhone'a. Dobra, przestańcie się kłócić. Zostaliśmy wybrani, musimy się trzymać razem. Ice, przynieś mi gorącą czekoladę.
Max, uspokój się.
Ja jestem w szoku. Słyszycie, jak oni tam tupią? Szukają maskotki.
Sałata, dzwoniłaś do Diany, czy przyjdzie?
Powiedziałaś jej, że czekam?
Tak, dzwoniłam, są w drodze. Nie jest tutaj tak źle bez Diany i jej przyjaciółek.
Co? Co, Sałata?
Sałata, a ty co, flirtujesz z futbolistami?
A co? Fajnie jest być jedyną dziewczyną w szkole. Browasty, musisz być ze mnie dumny.
Sałata, uważaj na swoje słowa, bo możesz mieć kłopoty. Diana jest najlepszą dziewczyną w szkole, a nie ty. Dobra, Smajlik i Diana zerwali, więc teraz mogę ją spróbować poderwać. Timur, przestań żartować, bo Dima się źle czuje.
A co tutaj się dzieje? Przestawiliście stoły?
Nie, Diana, to, to nie to. Diana, czekałam na ciebie. Ta szkoła cię potrzebuje.
Oj, Diana, dziewczyny są takie nieszczere, zwłaszcza zielona.
Nic z tego nie rozumiem. Co tutaj się dzieje? Przestawcie wszystkie stoły na miejsca.
Słyszeliście?
Stoły na miejsca! Diana, stoły są okej. Dzieje się coś gorszego w tej szkole. Oni są na górze i chcą skrzywdzić maskotkę. Zaraz, zaraz, co się stało z maskotką? Już po nim, Diana. To koniec.
Diana, naprawdę muszę z tobą pogadać. Nie przejmuj się maskotką.
Dima, codziennie czytam twoje wiersze. Przestań mi je w końcu wysyłać.
Siadaj.
Diana!
Diana, wszyscy uczniowie, których wyrzuciłaś, są tam na górze, z maskotką. Co? Kto ich wpuścił do szkoły? Diana, musimy ich wygonić. Mówiłyśmy ci! Dziewczyny, szybko, bo mogą skrzywdzić maskotkę.
O, Diana, musimy ze sobą porozmawiać.
Smile, nie teraz, jeszcze tego nie przemyślałam. Smile, nie słyszałeś? Przesuń się! Smajlik, w ogóle nie powinno cię być w szkole.
Nie, nie, wy dwie musicie stąd iść.
Smile, uspokój się, trochę samokontroli.
Wiesz, Diana, jesteś pod wpływem swoich przyjaciółek.
Co? Diana! Smajlik, tego już za wiele. Przepuść mnie.
To one są problemem, to były przyjaciółeczki. Robię wszystko, co jej powiedzą.
Maskotka! Maskotka!
Halo, co się tutaj dzieje?
Diana, Diana, ja i Patryk chcemy wrócić do szkoły.
Diana, kochamy cię, króliczki cię kochają.
Diana, wybacz nam, proszę.
Diana, pozwól nam wrócić.
Diana, wybacz nam, prosimy.
Diana, musisz im powiedzieć, że wzywasz ochronę i wylatują z tej szkoły. Diana, nie wierz w te kartki, to nieprawda.
Diana potrzebuje pracy, a uczniowie muszą się uczyć. Zmienimy się.
Tak, zmienimy się! A wy nie próbujecie mnie oszukiwać?
Diana, na pewno kłamią.
Odejdźcie, przestańcie okłamywać Dianę.
Laila, sądzisz, że oni kłamią? Oczywiście, wystarczy spojrzeć na ich nieszczere twarze. Dziewczyny, tak mi ich żal. Patrzcie na ich twarze. Może zmienią się naprawdę. O tak, Diana, wystarczy spojrzeć na plakat Kitty. On mówi, Diana jest problemem. Takie są ich prawdziwe intencje. Nie Diana, tylko Smajlik jest problemem. Diana, naprawdę cię kochamy i denerwuje mnie, że nie nosisz kostiumu króliczka. Stella!
Dobra, Diana, idziemy zobaczyć maskotkę.
Porozmawiam z wami później. Diana,
Diana, wybacz nam, proszę.
Maskotko, przykro mi, że musiałeś to wszystko usłyszeć. On, jest, jest taki, taki ładny.
On zdjął głowę,
W porządku, Diana, oni chcą tylko wrócić do szkoły. Przy okazji rozmawiałem ze Smajlikiem.
On zdjął głowę! Dziewczyny, wyglądacie tak, jakbyście nigdy nie widziały jego twarzy.
Jak to, Diana, nie widziałyśmy?
Tylko tego widziałaś. Słuchaj, maskotko, przykro mi, że musiałeś to wszystko usłyszeć. Nie wiem, czemu przyszli do ciebie. A tak w ogóle, o czym rozmawiałeś ze Smilem?
Diana, Smajlik prosił mnie, żeby z tobą pogadać, żeby cię przekonać, żeby wrócił do szkoły. Ale ja mu nie ufam.
Rozumiem.
O, Smajlik jest taki podstępny.
Diana, musimy porozmawiać.
Tak, oczywiście.
Tylko we dwoje.
Dziewczyny? Maskotko!
Nie wyganiaj nas, jesteśmy jednością.
Dziewczyny, proszę.
Dobra.
Maskotko, nie mam nic przeciwko, żeby oni wszyscy wrócili do szkoły i nauczyciel Mike, ale dziewczyny mówią mi, że nie powinnam im wybaczać.
Diana, nie rozumiesz?
Co, maskotko?
Jesteś pod wpływem swoich byłych przyjaciółek.
Maskotko, czy to znaczy, że próbują wykorzystać tą sytuację do własnych celów?
Diana, wreszcie rozumiesz. Tak, chcą.
Wiesz co, maskotko? My chcemy.
Chcemy, żebyś nadal skakał w kostiumie i przestał mówić.
Hej, dziewczyny, uspokójcie się. Przecież to maskotka, zapomniałyście? Nie pozwolę wam go obrażać.
Te dziewczyny są niebezpieczne.
Dobra, maskotko, rozumiem cię.
Diana, nie słuchaj go.
Diana, podejmij decyzję i myśl samodzielnie.
Ty, słuchaj, Timur, przestań podrywać Dianę.
Trochę się spóźniłeś, Dima. Widzisz, co tu jest napisane? Diana plus Timur równa się miłość. A ja tego nie pisałem, Diana to napisała.
Diana by tego nie napisała, a mój związek z Dianą dopiero się zaczyna.
Dima, naprawdę mnie szokujesz. Nadal nie rozumiesz, że ona nie jest w tobie zakochana? Ona woli blondynów.
Blondynko, zaczynasz mnie denerwować. Był tu jeden blondyn, teraz jesteś ty. Co jest?
Dima, przestań za nią biegać, bo jeszcze cię wyrzuci ze szkoły. I wtedy gdzie pójdziesz?
Wyrzuci mnie? Ciebie wyrzuci pierwszego, zaraz po twoim bracie. Lepiej już szukaj nowej szkoły.
Dima, potrzebujesz pomocy?
Kev, my tu walczymy.
Wyjdź!
To czemu się drzecie w toalecie jak dziewczynki? Wyjdźcie na zewnątrz, żeby wszyscy popatrzyli.
Kev, nie mieszaj się.
Zakochańcy.
Diana, zwariowałaś? Chcesz im współczuć? Zamierzasz im wybaczyć? Dziewczyny, nie wiem, trochę mi ich żal. A tak w ogóle czemu wściekłyście się na maskotkę? To nie jego wina.
Diana, powinnaś być silna!
Nie możesz się ugiąć! Diana, zapomniałaś, jak plotkowali o tobie, a my przypadkowo byłyśmy na tej imprezie razem. No tak, dziewczyny, to prawda.
No właśnie, nie zasługują na wybaczenie.
No właśnie, nie zasługują na wybaczenie. Dobra, dziewczyny, muszę się nad tym zastanowić. Chodźmy do kawiarni i wypijmy gorące latte i podejmę wtedy decyzję. Diana, tylko im nie wybaczaj, pod żadnym pozorem im nie wybaczaj.
Oni udają.
No, prawdziwa walka tam jest.
Ice, trzy latte.
Diana,
Diana, wygoniłaś ich stąd? Zmusiłaś ich do odejścia?
Upewnij się, żeby kokoszonek zostawił hełm, zanim odejdzie.
A wy co sądzicie, powinnam im wybaczyć czy nie? Diana, nie!
Diana, nie!
Diana jest moja. Nie, bo moja. To ja kocham Dianę. Nie, bo to ja ją kocham. Nie, bo ja ją kocham. Ja kocham Dianę. Nie, ja. Ja bardziej ją kocham. Nie, bo ja najbardziej.
Dziewczyny, co tam się dzieje?
Diana, to znaczy tyle, że ich też musisz wyrzucić. Dimę i Timura.
Diana, czemu się o ciebie kłócą? Jesteś naszą przyjaciółką. Dziewczyny, czekajcie.
Ale zaraz będzie.
Dima, Timur, co tu się dzieje?
Diana, to wina Timura, wyrzuć go, on nam nie pozwoli być razem. Diana, wyrzuć Dimę, nie powinien się uczyć w tej szkole.
Ech, czy kiedykolwiek zapanuje pokój w tej szkole?
Diana! Chodź tu, to jeszcze nie koniec.
Jestem naprawdę w szoku. Co się dzieje w tej szkole? Nie wiem, co robić i co mam zdecydować. Nie wiem, czy mam pozwolić im zostać, czy ich wyrzucić. Dobra, muszę to przemyśleć i podjąć decyzję. Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał i czekajcie na nowe fajne odcinki. Pa, pa wszystkim.
Piszcie w komentarzach, że nie powinna pozwolić im wrócić.
Piszcie w komentarzach, że nie powinna pozwolić im wrócić. Tak, zwłaszcza dziewczynom. Chcę być najfajniejszą dziewczyną w tej szkole.
Diana!
Diana
Diana poszła.
Diana poszła.
poszła.